Cześć wszystkim, jestem Mateusz, a dzisiaj potniemy sobie trochę hoi. Znajdujemy się w jednym z moich growboxów, gdzie znajduje się multum, ale to multum roślin, a dzisiaj potniemy sobie trochę hoi, które znajdują się między innymi tutaj za mną, gdzieś obok mnie, po prostu one są wszędzie. Wybierzemy sobie kilka dzisiaj do pocięcia. Wszystkie będziemy ukorzeniać mchu sphagnum, już tutaj widzicie wielki pojemnik i mamy multum mchu. I pójdą one do takich oto doniczek pięciocentymetrowych kwadratowych wysokich, czyli najpopularniejsze, w jakich właśnie ukorzeniam większość moich hoi. Zanim jeszcze przejdziemy w ogóle do tego wszystkiego, pamiętajcie, że tylko i wyłącznie do szesnastego grudnia możecie zamawiać rośliny z dostawą jeszcze w tym roku, z wysyłką w ogóle w tym roku, dlatego że wszystkie rośliny będą wysyłane już siedemnastego grudnia, także wszystkie zamówienia, które wpadną od siedemnastego grudnia włącznie, będą dopiero wysyłane w nowym roku, a to oznacza, że one będą wysyłane prawdopodobnie dopiero siódmego stycznia. Także jest, że tak powiem, dosyć duża przerwa. W tym czasie, kiedy nie będą wysyłane rośliny, jak najbardziej możecie składać zamówienia, no ale te zamówienia zrealizujemy dopiero po nowym roku. Także tylko do wtorku możecie składać zamówienia. Ostatni dzień wysyłki to jest środa, a mnie w czwartek już tutaj niestety nie ma. Jeżeli chodzi o akcesoria podłoża, wszystko inne co jest do roślin, to wysyłamy standardowo maksymalnie do dwóch dni roboczych, jeżeli zakupuje, jeżeli zakupy robicie w moim sklepie internetowym, także do dwóch dni roboczych to normalnie jest wysyłane, to normalnie będzie pakowane. Także co? Przejdźmy teraz w ogóle do jakich hoi będziemy, yy, jakie hoje będziemy w ogóle ciąć? Co my tutaj mamy? Tutaj mamy takiego jednego wielkiego, jedną wielką roślinę. Powiem Wam, że to jest Hoya Asami Jabar. Także ta hoja, powiem Wam, że jest na serio ogromna i wielka i można by ją coś tutaj pociąć. Zastanawiam się, jak to pokazać, jak ona wygląda, dlatego że ona po prostu aż taka duża już przyszła normalnie z importu. Może tutaj będzie ładniej wyglądać? Bo tutaj też, to jest dosłownie to samo. Także tak wygląda Hoya Asami Jabar. Także mam jej już na serio dosyć sporej wielkości, dosyć duże, tutaj najładniej, no widać, że nowe liście wychodzą. Są nowe listki? Są nowe listki. Także to na razie sobie odstawię, z tej nie będziemy nic ciachać, ale ta ma tutaj na serio bardzo, ale to bardzo duży pęd. Także wezmę sobie ten pęd, po prostu tutaj ciachnę. No i później te, a w znaczeniu później, czyli teraz pociacham sobie to na fragmenty. Wydaje mi się, że w większości będą dwuwęzłowe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Hop, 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 hop.
Także powiem Wam, że ta hoja jak najbardziej mogła iść już do właśnie pocięcia. Zobaczcie, tak wygląda na przykład przykładowa sadzonka węzłowa, którą teraz uciąłem i za chwilę będziemy ją wsadzać sobie do mchu sphagnum. Oczywiście jak tam kalus się trochę zrobi, ale no to trzeba jej tylko dać chwilę, przecież to długo nie będzie trwało. Jeszcze coś tam ciachnąłem. To zrobimy, na, na pewno sobie poczekamy, ale teraz przejdźmy do kolejnych hoi, co my tutaj mamy. Tej hoi akurat dzisiaj nie będziemy ciachali. To jest hoja Pachyclada Snow Lotus. Zobaczcie, jak ona wygląda. To jest, to jest jedna z niewielu hoi, której nie bałbym się importować, nawet jeżeli ktoś by chciał ją tak zamówić z importu. I zobaczcie, jak ona tutaj korzenie powietrzne puściła. Jest tutaj na serio bardzo duża wilgotność. Także patrzcie, jak te korzenie po prostu z niej wyrastają. To jest dla mnie niesamowite, jak ta hoja potrafi rosnąć oraz jak ładnie ona u mnie tutaj rośnie. Także to jest hoja Pachyclada Snow Lotus. Ja czekam dalej na kwiaty tej hoi, dlatego że ona tutaj ma, nie wiem, czy mogliście zauważyć, tak może bym Wam pokazał. Spójrzcie, że ona ma tutaj już pąki kwiatowe, także za niedługo miejmy nadzieję, że ona będzie kwitła, a powinna mieć naprawdę piękne takie białawe kwiaty. Jeszcze nigdy nie widziałem jej, jak ta hoja kwitła. Nawet hoję Spertioides widziałem, bo ona... Ile ona ma tam kwiatów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kwiatów w tym momencie u mnie jest przy hoi Spertioides, a niby to jest hoja, która rzadziej kwitnie. No nie powiedziałbym. Ta hoja Pachyclada powinna częściej kwitnąć. Nie wiem, dlaczego te kwiaty jeszcze się nie rozwinęły, ale dajmy jej jeszcze czas. Na pewno ona pójdzie trochę później do pocięcia, bo później na serio pójdzie do pocięcia kiedyś tam, kiedyś tam, ale w tym momencie tą hoję Pachycladę sobie właśnie chciałbym trzymać w takim yy, dosyć dużym już nawet rozmiarze, żeby ona mi w końcu zakwitła, ładne kwiaty wypuściła, a później będziemy się bawili w pocięcie jej, bo z ukorzenianiem to wydaje mi się, że w przypadku tej hoi Pachyclady nie będzie żadnego problemu. A jak już jesteśmy o ukorzenianiu i ogólnie o importach hoi, to i importach w ogóle wszystkich roślin, to pamiętajcie, że do dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego, tak najpóźniej, możecie jak najbardziej składać zapytania, jeżeli chodzi o import na życzenie, import specjalny roślin, bo do tego czasu można maksymalnie złożyć właśnie do importu zima jeden, który będzie wysyłany drugiego stycznia. Więcej informacji oczywiście znajdziecie w opisie, w za, yy, czyli w moim sklepie internetowym roślinna dżungla kropka p l, jeżeli wejdziecie tam w zakładkę rośliny na zamówienie. Także do dwudziestego drugiego, do dwudziestego trzeciego to jest taki maksymalny na serio termin. Przyjmujemy zamówienia właśnie na takie rośliny. Do tego dnia też musicie to wszystko opłacić i drugiego stycznia te rośliny są wysyłane w Polsce. Także jeżeli interesują Was jakieś rośliny trudno dostępne, które chcielibyście sprowadzić, czy to z Indonezji, czy z Tajlandii, jak najbardziej śmiało możecie pytać.
Możecie też pooglądać mojego Instagrama, co tam się w relacjach często pojawia, bo to są właśnie między innymi rośliny, które są dostępne właśnie w Indonezji czy Tajlandii w tym momencie, bo kolejny transport, który jest zaplanowany na marzec, jest to transport tylko i wyłącznie z Indonezji, nie jest na razie transport z Tajlandii zaplanowany czy z innych krajów. No i tyle, tak szczerze. Jeżeli chcecie coś sprowadzać, linki w opisie, mam nadzieję, że z tego skorzystacie. A my przejdziemy do kolejnej hoi, którą będziemy sobie dzisiaj cieli. Też ona jest tutaj na górze. Tej hoi chyba jeszcze nigdy Wam nie pokazywałem. Ciekawe, czy byście tak po prostu zgadli, co to jest w ogóle za hoja. Bo to jest hoja, yy, i teraz zapomniałem nazwy, Hoya obscura albo marginata. Tak, to jest Hoya obscura albo marginata. Tak szczerze nie wiem, czy ja ją tutaj w ogóle widziałem gdzieś po Europie, jakby była sprzedawana. Na serio nie pamiętam. Oczywiście nie będziemy jej cieli całej. Utniemy sobie tylko powiedzmy tutaj trzy węzły. Tak, trzy węzły sobie utniemy. Na razie resztę sobie zostawimy. Zobaczymy, jak to dalej nam będzie szło. Dlatego, że tą hoję mam tylko jedną i jakby na to nie patrzeć, trochę się o nią martwię, także niech ona sobie tutaj zostanie. Także to była Hoya obscura albo marginata. Weźmy ją sobie tam, zostawmy. Zobaczcie dokładnie, jak wygląda na przykład teraz sadzonka węzłowa tego ucięta. Mam nadzieję, że z hoją obscurą nie powinno być problemów, jeżeli chodzi o ukorzenianie. Jakby na to nie patrzeć, no obscura jest dosyć szybko rosnącą rośliną. Zobaczymy, jak będzie z tą hoją albo marginatą. A ja przyniosę teraz kolejne hoje. Chyba że ona jest tutaj już. A, jest tutaj. Co my tutaj mamy? To jest Hoya latifolia Bai Bua. Tak, zobaczcie, jak ona dokładnie wygląda. Tak ona wygląda. O, tutaj jest kolejny liść. Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie. Tak wygląda Hoya latifolia Bai Bua. Jeżeli mi dobrą nazwę podali w znaczeniu, czy gdzieś się nie machnęli i jakiegoś malutkiego błędu tutaj nie zrobili. Także ją też sobie tutaj potniemy. Zobaczymy, jak ona będzie się ukorzeniała. Te hoje właśnie, które my teraz tniemy, one pochodzą w większości z ostatniego importu. Nie wszystkie, ale większość hoi stamtąd pochodzi. I mam nadzieję, że one będą dostępne w sprzedaży już w przyszłym roku. Zobaczymy, jak to nam szybko pójdzie. Oczywiście dół sobie zostawię i on będzie na, że tak powiem, kolejne.
Zobaczmy, co my tutaj jeszcze więcej mamy. Okej, tej hoi chyba nie mogło zabraknąć. To jest Hoya tsangii inner variegata. Zobaczcie, ile jej tutaj jest, jak wyglądają liście dokładnie. Tak wygląda Hoya tsangii inner variegata. Czyli mamy piękną wewnętrzną wariegację na tej hoi. Też sobie troszeczkę potniemy tego, nie jakoś zbyt dużo, ale może tą część tej hoi sobie utniemy. Co my tutaj mamy? Ok. Utniemy sobie powiedzmy tyle. Tak, żeby to nie była, że tak powiem, nie było cięcie tylko po jednym węźle, żeby to już ładniej wyglądało od razu. To sobie kilka tego utniemy. No i teraz będziemy musieli chwilę poczekać, aż to weźmiemy i wsadzimy do podłoża. W ogóle zobaczcie, jaka fajna paproć. <laughs> A może kiedyś będzie dostępna. Na razie do importu musiałam mieć wszystkie liście ścięte. Fajna, co? To co, przesadzamy teraz kolejne rośliny. Tylko niech ja tą paproć tutaj odstawię. Okej, to tutaj, to niech będzie tam. Właściwie nie przesadzamy, tylko sadzimy kolejne rośliny. Weźmy sobie trochę mchu. Trochę doniczek rozłóżmy i po kolei lecimy z kolejnymi roślinami. Powiem wam tak, w zeszłym tygodniu filmu nie było tylko i wyłącznie dlatego, że A, nie miałem czasu i B, byłem chory. Tak trochę. Na szczęście jednak jakoś bardzo długo mnie to nie trzymało, bo ja bym powiedział, że prawie na... nie mam czasu chorować, ale bardzo mocno po prostu dużo, yy, dużo zasobów zajmuje nam już studiowanie na uczelni. A dlaczego nam? No bo jednak studio jest bardzo dużą ilością osób, no ale dosyć dużo teraz na uczelni się dzieje. Nie mówiąc o tym, że koniec semestru pewnie powinniśmy tam mieć wszystko już do marca pozamykane, co ja mówię do marca, do stycznia pozamykane. Bo projekt magisterski, w sensie pracę magisterską, to ja tam mam chyba oddać maksymalnie do dziesiątego lutego. Jakoś tak. Zobaczymy, jak to pójdzie. Miejmy nadzieję, że dobrze pójdzie. Innej opcji chyba nie przewidujemy, co nie? Żeby miało pójść źle. Tak, bo jestem w trakcie pisania swojej pracy magisterskiej i moja praca magisterska będzie dotyczyła zapraw aktywowanych alkalicznie, czyli A A M, ale to tam no, nic związanego z roślinami. Może by coś tam było, ale bo będziemy też szukać powłok, ale to już są już inne badania kompletnie, kompletnie. Jakie powłoki można zastosować w przypadku pielęgnacji tych zapraw, kiedy one muszą dojrzewać?
Także moja praca jak zwykle ma charakter badawczy. Także tak. No, dlatego nie było filmu w zeszłym tygodniu, dlatego że nie wyrobiłbym się oraz przez cały weekend, można by powiedzieć, byłem na serio nie do życia. Teraz weźmiemy sobie tą latifolię tutaj ładnie zasadzimy do tych doniczek pięciocentymetrowych i tyle. Jeżeli chodzi o przyszły rok i rośliny na przyszły rok, to powiem Wam, że bardzo mało się zmienia w tym zakresie. Jakoś bardzo mocno tutaj nie myślałem jeszcze względem tego, co już wcześniej było podczas poprzednich, że tak powiem, ustaleń zaplanowane. Także będziemy dalej szli w rozwój, nad, jeżeli chodzi o syngonia, zobaczymy, czy pójdziemy je na storczyki, dlatego że one nie zostały jeszcze zadeklarowane, jeżeli chodzi o rośliny, które mi ja tutaj obracam. Także zobaczymy. Dalej zastanawiam się nad tymi storczykami, bo możliwe, że to był chwilowy hype, ale jeszcze będzie, będę to powoli obserwował. Bo jeżeli coś, to dostawcę storczyków mam sprawdzonego. Tylko że on również w większości hoje mi kiedyś dostarczał, ale to tam. Także multum tych storczyków mógłbym mieć, ale czy jest to opłacalne i jak bardzo moglibyśmy w to wejść, no to będę się nad tym zastanawiał na, już tak w kolejnych miesiącach, bo na razie są zaplanowane importy, jeżeli chodzi o sygonia, jeżeli chodzi o anturia, hoje. Dużo tego jest. I w większości to będą importy z Indonezji i Tajlandii, od różnych dostawców, dlatego że na serio ilość dostawców, z którymi ja współpracuję, jest już stosunkowo duża. Tak szczerze, gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że czy to ja będę tak, miał taką firmę związaną z roślinami, czy że będę czasami latał do moich dostawców, czy to do Indonezji, czy do Tajlandii, to na serio nie wiem, co bym wtedy powiedział. Dlatego, że dla mnie to jest dalej coś niesamowitego, że ja mogę to po prostu robić, to mi się podoba, to lubię. No i że no jakby na to nie patrzeć, zajmuję się tym jako działalność. Super jest. Także lecimy teraz z kolejnymi hojami. Tutaj teraz powoli sadzę sobie hoję tsangii inner variegated i będziemy przechodzić za chwilę już do tamtej ostatniej hoi Asami Jabar.
Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o ukorzenianie hoi, to w większości właśnie u mnie stosuję mech do ukorzeniania. Niektórzy mchu nie lubią, niektórzy mech uwielbiają, niektórzy wolą ukorzeniać w wodzie czy w innych podłożach bardziej hydroponicznych. U mnie od zawsze królował mech i jakoś do tego momentu to się nie zmieniło. Ja przyniosę sobie więcej doniczek, bo przyniosłem sobie trochę za mało i widzimy się za... Okej, już jestem. To na serio musi już nam starczyć. Więc tak, ukorzenianie hoi u mnie zazwyczaj mech, ale powiem Wam tak, najważniejsze, jeżeli chodzi o ukorzenianie, szczególnie w zimie, to by była mata grzewcza, jeżeli nie macie takiego miejsca, gdzie na serio jest ciepło. Dlatego, że w przypadku szczególności hoi temperatura, jeżeli chodzi o ukorzenianie, będzie miała znaczenie, nawet nie to, ile ta hoja światła będzie dostawała, nie. Właśnie temperatura będzie miała tutaj największe znaczenie, bo jeżeli będzie ta hoja miała zimne stopy, to ona po prostu prędzej nam zgnije niż cokolwiek tam jakikolwiek korzeń wypuści. W przypadku tego, jak ja mam tutaj w growboxie zazwyczaj powyżej dwudziestu pięciu stopni, to powiem Wam, że ja tutaj mat grzewczych na serio w ogóle nie używam, tylko i wyłącznie są tutaj lampy i te lampy dość mocno grzeją, no i jeden grzejnik, który jest na zewnątrz growboxa. Ale tak to, to nic tutaj dodatkowego nie ma. Po prostu nie ma. Bo nawet jeżeli mamy lampy dosyć mocne, dosyć wydajne w znaczeniu wysoką mają efektywność, to dalej jednak trochę ciepła one wytwarzają. I dzięki temu w tym growboxie potrafi spokojnie nawet teraz temperatura osiągać dwadzieścia pięć stopni. Także akurat o ukorzenianie hoi u mnie się nie będę martwił, ale jeżeli wy byście chcieli ukorzeniać w tym momencie, to bez maty grzewczej raczej ani rusz. Nawet jeżeli mielibyśmy grzejnik pod parapetem, to sam parapet byłby zimny, bo od okien będzie niestety wiało. Także nie radziłbym Wam ukorzeniać w ogóle w tym momencie na parapetach. Ale to wszystko zależy z drugiej strony też od indywidualnej sytuacji, od tego dokładnie, co tam się znajduje. Miejmy nadzieję, że tutaj większość tych roślin się ukorzeni, które teraz robię. No ale z drugiej strony, dlaczego miałaby się nie ukorzenić? Okay. Zobaczymy, co z tym w ogóle będzie. Okay. Opa. To połączymy z tym, dlatego że to są takie dwie małe sadzonki. I zobaczymy, jak kolejne będą szły. Ja tak się zastanawiam, czy wy w ogóle widzicie tutaj ładnie, jak ja to robię, ale powinniście trochę widzieć tego, co my tutaj mamy.
Okej, mamy to. Tutaj jest multum, ale to multum. Oczywiście, że tego nie wezmę na jeden raz, żeby Wam to wszystko pokazać. Mamy multum takich właśnie pięknych teraz sadzonek tej hoi Asami, tak, Asami Jabar. Spójrzcie, teraz tylko czekać, aż to zostanie ukorzenione. Dalej Hoya tsangii inner variegata. Tak, Hoya tsangii inner variegata. Co my tutaj jeszcze mamy? Oczywiście nie mogłoby zabraknąć Hoi obscury albo marginaty. No a jeżeli chodzi o Hoję latifolię, no to zobaczymy, co tam dalej będzie. Mam nadzieję, że wszystko Wam powiedziałem. Jeżeli coś, linki macie do tego w opisie. Pamiętajcie, że tylko i wyłącznie do wtorku szesnastego grudnia wszystkie rośliny możecie zamawiać z wysyłką jeszcze siedemnastego grudnia, a od siedemnastego grudnia wysyłka będzie dopiero w przyszłym roku. Jeżeli macie jakieś ulubione rośliny, które chcielibyście sprowadzić w imporcie specjalnym, możecie oczywiście zapytać o nie przez formularz kontaktowy. Pamiętajcie, taki, ten dwudziesty trzeci to na serio jest maksymalny. My jeszcze musimy dużo dostępności roślin potwierdzić. To też czasu zajmuje, żeby wyszukać specjalnie dla Was rośliny, także na pewno zaplanujcie minimum dwa trzy dni, a najlepiej to tydzień przed zrobić, czyli właśnie teraz, żeby za-, y, zamówić sobie rośliny na import specjalny. Wszystkie linki, tak jak Wam powiedziałem, mamy w opisie. Mam nadzieję, że te wszystkie rośliny, te wszystkie hoje, które tutaj są, dosyć szybko się ukorzenią i będą później w sprzedaży dostępne mniej więcej w styczniu, może lutym, ewentualnie marcu. Wszystko zależy od tego, jak one szybko będą się ukorzeniały, a z jak będą wyglądały dostawy w przyszłym roku. Bo na razie nie planuję ściągać roślin te, które są dostępne, żeby były niedostępne. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także to chyba by było na tyle. Także ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy film, bardzo, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, a chcecie oglądać więcej moich filmów, zachęcam Was bardzo mocno do subskrybowania tego kanału. Ja się z Wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!